Witam serdecznie w kolejnym filmiku. Zapowiadałem Wam, że planuję zakup porządnego miernika lakieru. Nie jest to absolutnie lokowanie produktu, nic od nich nie mam, a chyba powinienem mieć. Wziąłem, słuchajcie, produkt z linii profesjonalnej. Najwyższy możliwy model. Na początek planowałem taki tańszy za 200, ale stwierdziłem, a dobra, wezmę coś lepszego. No i sprzęt, słuchajcie, wykrywa, dlatego wziąłem też ten wyższy model, bo wykrywa podłoże ocynkowane i podłoże aluminiowe. Oczywiście nie spodziewałem się, że Mazda jest ocynkowana, bo jak wiemy, Mazda kitowała, nie wiem czy na cały świat, na pewno w Polsce. Filmik robili, jak to jest niby ocynkowana. Honda jest, jak wiemy, też nieocynkowana, jak to Japończyk, chociaż Nissany niby są ocynkowane. W każdym razie miernik działa i nie kłamie, na to wygląda, gdyż, słuchajcie, mam bramę z profilem ocynkowanym. I aż z ciekawości testowałem przed chwilą na bramie. I proszę bardzo, jak się to włącza. Autokalibracja. No i mamy metal plus cynk. A jak weźmiemy Mazdę, tylko że jest mokra i trochę fałszuje, ale nawet nie jest, 70 oryginał. No i mamy tylko żelazo. Zrobię oddzielny filmik, przetestujemy Mazdę, jak tam ją wymalowali, i Hondę. No tutaj fałszuję. Jest 90 oryginał FE, tylko żelazo. No i przed chwilą przetestowałem sobie rower z ciekawości. Rama aluminiowa. No i proszę bardzo. Widać czy nie widać? Nie wiem, co to jest NFE, ale mamy AL, podłoże aluminiowe. Więc miernik, jak widać, nie kłamie. W przyszłości będę testował oczywiście też na innych autach. Jeżeli będę miał możliwość, na pewno przetestujemy BMW X3 teścia, bo nieraz Wam zapowiadałem, że jest w oryginale. No przynajmniej w takiej pewności my żyjemy. Nie no, raczej na pewno tak jest. Tam nie ma nawet grama zaprawki. No ale z ciekawości sprawdzimy, czy jest ocynkowana i tak dalej. Dzięki, trzymajcie się.